Witam kochani, dzisiaj będą pałki z kurczaka, z piekarnika, pieczone w piekarniku z dodatkiem ziemniaków. Pokroiłam na takie ósemki. I muszę to teraz przyprawić. Do kurczaka daję, jest 6 pałek, tam pół łyżeczki soli i to samo dam tutaj, też pół łyżeczki soli. Pieprz. Piekarnik się nagrzewa na 200 stopni. Myślę, że będziemy piekli jakieś 50 minut. Daję te same przyprawy. Czyli pieprz, tak? Teraz słodka, wędzona papryka. Do ziemniaczków też. I troszeczkę ostrej papryki. Tak nie za wiele. Troszeczkę wszędzie, tu i tu. I czosnek granulowany. I troszeczkę tu. A do ziemniaczków jeszcze dodam troszeczkę oregano. Do mięsa nie, tylko do ziemniaczków. I odrobina oleju. Tak, żeby polać to wszystko, żeby tak pomieszać potem. No i to teraz muszę wszystko ładnie, ale najpierw ziemniaczki pomieszać. Tak, żeby się połączyło wszystko.
Wow, jak to zapachniało.
Te przyprawy, żeby się połączyły właśnie z tym.
Mm.
I mięsko też wszystko ręcznie ponacieram. No i dosłownie 15 minut i wkładamy do pieca. Akurat się nam nagrzeje. A kurczaka i ziemniaczki będę piekła na tej szklanej foremce, do której muszę dać troszkę oleju na spód. I chwileczkę muszę chyba. Nie mam pędzelka pod ręką, to wezmę sobie ręcznikiem papierowym tak rozetrę. I układamy mięsko najpierw. No tak, może na przemian. Ale i tak mi się tu w jednym rządek nie zmieści. A to nie ma znaczenia, bo jest dużo miejsca. Może być w ten sposób nawet. I ziemniaczki. I do pieca na jakieś 50 minut, ale w trakcie będę przekręcała. Tak gdzieś po 20 minutach sprawdzę. Kochani, mięsko się piecze, a jako dodatek będzie kapustka bok choy z pieczarkami. Oczywiście parę tylko pieczarek. No kapusty chyba też wszystkiej nie damy, ale najpierw chcę ją umyć, tak jak zawsze, w zimnej wodzie z dodatkiem sody oczyszczonej. No, jaka ładna. Ja myślę, że damy połowę, jest 8, damy 4. Dwie będą większe, dwie mniejsze, a to zostawimy sobie jeszcze, coś sobie z tego zrobimy. Także teraz ją namoczę w zimnej wodzie z dodatkiem sody oczyszczonej. Kochani, a to są przyprawy, które będę potrzebowała do kapustki z grzybami, czyli do bok choy.
Olej sezamowy, oyster sauce ostrygowy, sos sojowy, troszkę miodu, troszkę oliwki. No i może sól i pieprz, ale to w trakcie ocenimy. No i mam tutaj łyżkę krochmalu, czyli cornstarch kukurydziany i dwie łyżki wody. I teraz to wszystko sobie tu wymieszam, żeby miała już gotowe. Oliwki to daję tak sobie odrobinę. Miodu dam. Cukier można dać, jak ktoś lubi. Ja daję taką łyżeczkę miodu. Olejek sezamowy. O, tak, ja wszystko na oko daję. Też tak około płaskiej łyżeczki. Tego sosu ostrygowego to... Ojej, nie wiem ile go dać. No też tak, tylko troszeczkę, nie za dużo.
Tylko na smaczek.
O, myślę, że wystarczy. I sos sojowy z dwie łyżki. Może nawet nie całe dwie. Tak na oko też. Jeden chlust i takie dwa chlusty. I to wszystko to jest cały nasz ten sos, który będę używała do tej kapustki bok choy z pieczarkami. Chcę sobie przygotować wcześniej, żebym już miała gotowy. No i kochani, mięsko po 30 minutach przekręcam razem z tymi ziemniaczkami, bo jeszcze będzie się piekło, jeszcze dobre 20 minut albo i dłużej. I ziemniaczki też. Ziemniaczki może będą wcześniej, jak będą wcześniej, to ja je wyjmę. Ale na razie tylko pomieszam i z powrotem do pieca. No może tym razem dam na 15 minut, żeby sprawdzić ziemniaczki, a ja się zabieram za robienie kapustki bok choy. Z powrotem do pieca. A tutaj, kochani, mam wodę. Dałam niecałe pół szklanki, która musi być gotująca, i wrzucam tą kapustkę. A, wszystko wrzucam. Troszkę podtrzymuję. Teraz przykryję dosłownie na minutę. Przykrywam na minutę. No i kochani, po minucie odkrywamy. Wszystko jeszcze możemy poprzekręcać. I dosłownie dajemy szczyptę soli. I przykrywamy jeszcze na jakieś 30 sekund. Kochani, minęło 30 sekund. Wyłączam i kapustkę naszą wyjmuję na talerz. Zaraz będę zabierała się za podsmażanie grzybków i reszty.
Na patelnię daję troszkę oliwki i od razu wrzucam pieczarki. Miałam 5 pieczarek. Tak, większe były, tak pokroiłam je na 4. I rozłożę równo i na największej mocy przez minutę nie dotykam. No i kochani, po minucie mieszamy grzybki. Tak, tak się pięknie przypiecze z jednej strony. Powinnam je może przekręcić teraz na drugą stronę. Tak, tak zrobię. Pięknie podpieczone z jednej strony, teraz na drugą. I też jeszcze około minutki. Teraz grzybki daję troszkę na bok. Dodaję troszkę oliwki i wrzucamy. Mam tutaj imbir. Chciałam dać więcej, ale kochani, jest tak ostry, że tylko daję trochę. Jeszcze go tylko chwilkę podpieczemy i czosnek, 3 ząbki czosnku, 3 były 3 chyba. Pokroiłam plasterki, dosłownie chwilkę i zaraz mieszam z grzybkami. To i parę sekund. I teraz wszystko mieszamy i wrzucamy naszą kapustkę. Dosłownie minutkę i dodajemy sos. No i kochani, pora, żeby dodać nasz sos. Wszystko wymieszam dosłownie i zaraz dodam mąkę z wodą, żeby zagęścić. Jak pachnie pięknie. No i pora, żeby dodać mąkę z wodą. I dosłownie minutkę, dwie i gotowe. Sprawdzam, ziemniaczki gotowe, ale mięsko jeszcze podrumienie. Jeszcze potrzebuję 5 minut podrumienienia, tylko wyjmę ziemniaczki, bo nie chcę ich przesmażyć. Pani, ziemniaczki wyjęłam, są gotowe, a mięsko wkładam dokładnie na 2 minutki, na górną tylko spiralę. Także, kochani, kurczak gotowy. Wykładamy na kapustkę. A piekł się 55 minut. I oto nasz obiadek.
I kochani, próbujemy. Kawałek kurczaka, troszkę tej kapustki, grzybek. O, uda mi się wszystko złapać? Chyba nie. Nie uda mi się aż tyle. O, mam wszystko. Ale to gorące, aż paruje.
Próbuj, kochanie.
No próbuję, próbuję.
Pyszności dzisiejsze. Pałeczki z frytkami na kapuście bok choy.
To nie frytki, kochanie. Takie ósemki niby, ale tak, frytki.
To samo.
Ale pyszne. Były gotowe wcześniej od kurczaka.
Ważne,
Pycha.
ważne, żeby smakowało.
Smacznego, kochani, wszystko pycha. Na razie. Jakie dobre.
Do następnego.
Ta kapusta pyszna.
Wiedziałem, ta kapustka jest zawsze dobra.
Przepyszna.